Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na historię wyjątkową, niewiarygodną i bardzo tajemniczą. Zupełnie taką, którą można porównać do scenariusza najlepszego dreszczowca, ale to nie jest film. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Zaginięcie naszej dzisiejszej bohaterki jest kolejnym przykładem historii bez pożegnania. Przyznam się Wam, że sprawa Petry P. jest dla mnie bardzo fascynująca i już jakiś czas temu mocno zainspirowała mnie do tego, by jak już zbiorę się na odwagę i założę swój własny kanał, nazwać go właśnie Nie ufaj nikomu. I tak też zrobiłam. Moim zdaniem jej historia idealnie pokazuje, że w życiu chyba tak naprawdę nikomu w pełni nie można ufać. Nie przedłużając już, raz jeszcze zapraszam na przedziwny przypadek Petry P., studentki z Niemiec, która pewnego dnia po prostu nie wróciła do domu. Jest rok 1984 i znajdujemy się w Niemczech, a dokładniej w Brunszwiku. To tutaj mieszka i studiuje nasza dzisiejsza bohaterka. Warto wspomnieć, że w 1984 roku Niemcy były jeszcze podzielone na Niemcy wschodnie i Niemcy zachodnie. 24-letnia Petra P. w chwili zaginięcia jest kobietą o szczupłej budowie ciała i jasnej karnacji. Jej twarz jest otoczona ciemnymi, krótkimi włosami, a zza okularów spoglądają na nas baczne, brązowe oczy. Petra przeprowadziła się do Brunszwiku, by na jednym z dwóch uniwersytetów dostępnych w mieście, czyli na Uniwersytecie Technologicznym, studiować informatykę. Brunszwik jest miastem uniwersyteckim oddalonym od stolicy Niemiec o około 230 km. Liczbę ludności szacuje się na około 250 tysięcy mieszkańców. Ze względu na dużą liczbę studentów jest to miejsce, w którym nie można się nudzić. Brunszwik w swojej ofercie proponuje zarówno spacery po pięknych parkach, innym razem możemy się przejść do Teatru Państwowego, a wieczorem, dla chętnych, miasto proponuje dużo barów i klubów nocnych. Kobieta urodziła się w Wolfsburgu, mniejszym mieście od Brunszwiku i oddalonym od niego o około 30 kilometrów. W Wolfsburgu z rodzicami nadal mieszkał jej młodszy brat Karsten. Odległość dzieląca miasta była na tyle niewielka, że 24-latka w każdy piątek, tuż po skończeniu zajęć, pakowała się i wracała na weekend do swojego domu, by spędzić czas z rodziną. Petra była spokojną, miłą i ambitną dziewczyną. Z dostępnych informacji wynika, że tuż przed swoim zaginięciem kobieta nie była z nikim w związku ani w żadnej bliskiej relacji. 24-latka w tamtym czasie skupia się na swojej pracy magisterskiej i to na jej pisaniu głównie mija jej wolny czas. Temat pracy magisterskiej Petry dotyczył specyfikacji języków komputerowych.
Nadchodzi niedziela, 22 dzień lipca 1984 roku. Petra zostaje tego dnia odprowadzona przez swoich rodziców na przystanek autobusowy, po tym, jak już tradycyjnie, co weekend, odwiedziła ich i spędziła z nimi swój wolny czas. Przystanek leży przy lesie, na obrzeżach miasta, przy czteropasmowej drodze prowadzącej do Brunszwiku. W oczekiwaniu na autobus Petra i jej rodzice rozmawiają jak zwykle, w tym o najbliższych planach dziewczyny, których ta miała naprawdę dużo. Kobieta, zanim wsiadła do autobusu powrotnego, żegnając się z bliskimi, zapytała rodziców, czy podczas ich nieobecności mogłaby spędzić pewną część wakacji u nich w domu, by w spokoju przepisać na maszynie swoją 100-stronicową pracę magisterską, którą na ten czas miała zapisaną ręcznie. Małżeństwo niebawem planowało wyjechać na zasłużony, dwutygodniowy urlop do Włoch, więc Petra miałaby tam dużo spokoju, na pewno więcej niż w zatłoczonym akademiku. 24-latka obiecuje przy tym, że podczas ich nieobecności chętnie zaopiekuje się swoim młodszym bratem Karstenem. Dla rodziców wydaje się to być rozwiązaniem idealnym. Petra potwierdza, że na pewno przyjedzie do domu w czwartek na urodziny swojego brata, czyli za zaledwie 4 dni. Następnie kobieta wsiada do autobusu i rusza w drogę do Brunszwiku. Tego dnia rodzice 24-latki widzą ją po raz ostatni. Nic nie wskazywało, żeby Petra miała jakiś problem, by trapiły ją rozterki, o których nie chciała rozmawiać, czy by kogoś się obawiała. Kobieta zachowywała się zupełnie normalnie. Nadchodzi 26 dzień lipca 1984 roku, czwartek, dzień, w którym młodszy brat kobiety ma swoje urodziny. Petra na ten dzień ma zaplanowaną podróż do rodzinnego domu w Wolfsburgu, więc już od samego rana przygotowuje się do tego wyjazdu. Rano więc kobieta pyta się swojego sąsiada w akademiku, czy mógłby zaopiekować się jej roślinami na czas jej dwutygodniowej nieobecności. Mężczyzna się zgadza. Petra więc, wedle umowy, zostawia klucz do swojego pokoju w drzwiach, by sąsiad bez problemu mógł wejść i podlać jej kwiaty. Później, tego samego dnia, dziewczyna idzie do sklepu, w którym planowała kupić prezent urodzinowy dla swojego brata Karstena. Chciała mu dać tusz do drukarki, ale źródła podają, że w sklepie papierniczym, w którym była kobieta, nie było akurat takiego tuszu, jaki Petra chciała, więc dziewczyna wyszła ze sklepu bez prezentu. Następnie 24-latka zmierza na zaplanowaną wcześniej wizytę w gabinecie dentystycznym.
Wizyta odbywa się pomiędzy godziną 14 a godziną 15. Podczas niej lekarz Petry wyznacza kobiecie termin kolejnego spotkania. Chwilę później Petra jest widziana przez swojego przyjaciela, jak wychodzi z gabinetu, po czym trop się urywa. Pomimo że kobieta była przygotowana do wyjazdu, nie dociera do Wolfsburga, gdzie cały czas czeka na nią jej młodszy brat. 24-latka znika bez śladu. W sobotę, 28 lipca, czyli 2 dni po zniknięciu Petry, jej zdenerwowany brat zgłasza zaginięcie kobiety. Chłopak nie wie, co robić. Trudno mu się dziwić. Jego rodzice są daleko, a siostra do teraz nie pojawiła się w domu, pomimo że wcześniej potwierdziła, że na pewno zjawi się na jego urodzinach i zamieszka z nim do czasu powrotu rodziców. Policja przyjęła zgłoszenie i od razu przystąpiono do poszukiwań 24-latki. Po przesłuchaniu potencjalnych świadków, w tym kierowcy autobusu, do którego tego dnia powinna wsiąść Petra, by dostać się do Wolfsburga, nie natrafiono na żaden ślad. Zarówno kierowca, jak i pasażerowie, których przesłuchiwała policja, nie widzieli kobiety ani nikogo do niej podobnego. Mając to na uwadze, śledczy skupili się na drodze z gabinetu dentystycznego na przystanek autobusowy. Dentysta potwierdził, że Petra tego dnia zjawiła się na wizycie i zachowywała się zupełnie normalnie. Policja między innymi przypuszczała, że coś strasznego musiało stać się kobiecie w drodze na autobus. Śledczy sądzili jednak, że 24-latka w rzeczywistości mogła dotrzeć do Wolfsburga, tak jak planowała, i to na tamtym przystanku mogło dojść do tragedii. Pomimo że Petra nie była widziana przez kierowcę autobusu ani pasażerów, policja nie wyklucza takiej możliwości, że kobieta zrobiła tak, jak tego dnia planowała i rzeczywiście wsiadła do autobusu kierującego się do Wolfsburga. Po prostu policja nie była w stanie dotrzeć do każdej osoby, która tego dnia podróżowała na trasie Brunszwik-Wolfsburg, a kierowca mógł po prostu nie zwrócić na kobietę uwagi. Policja nie mogła odsunąć takiej wersji wydarzeń. Przypuszczenia te podsyca fakt, że wcześniej na przystanku w Wolfsburgu, na tym samym, na którym rodzice co weekend żegnali się z Petrą, doszło do brutalnego ataku, wykorzystania i morderstwa 14-letniej Kerstin. Tragedia miała miejsce niemal w tym samym okresie, a dokładnie 18 lipca 1983 roku, czyli prawie równy rok przed zaginięciem Petry. To był moment, w którym policja powiązała z tym atakiem zniknięcie 24-latki i rozpoczęła śledztwo w sprawie potencjalnego morderstwa kobiety.
W tym samym roku 19-letni czeladnik przyznał się do morderstwa 14-latki. Mijały długie dni i miesiące, a po ambitnej studentce informatyki nigdzie nie było śladu. Kobieta zupełnie jakby rozpłynęła się w powietrzu. Pomimo że policja cały czas poszukiwała nowych świadków, którzy mogliby cokolwiek wnieść do sprawy zaginięcia Petry, niestety nie zgłosił się nikt, kto miałby jakiekolwiek informacje. Kobiety nikt nigdzie nie widział. W 1987 roku, czyli 3 lata po zniknięciu Petry, wówczas już 22-letni czeladnik oskarżony o morderstwo 14-letniej Kerstin podczas przesłuchania przyznaje się do zamordowania również Petry P. Sąd jednak nie dał wiary jego zeznaniom i skazał go wyłącznie za morderstwo Kerstin. Nadchodzi rok 1989, rok, w którym po pięcioletnich bezowocnych poszukiwaniach i braku jakichkolwiek dowodów życia kobiety, władze, pomimo że nie dysponują także żadnym dowodem o ewentualnej śmierci 24-latki, uznają Petrę P. oficjalnie za zmarłą. I tak mija 31 lat. Rok 1984 nawet nie wiadomo kiedy zamienił się w 2015. Zaginiona Petra P. miałaby w tym roku 55 lat. Do tego czasu nie pojawiła się żadna informacja o zaginionej przed laty kobiecie. Świat od tamtego czasu bardzo się zmienił. Można śmiało stwierdzić, że doszło wiele zmian na każdej płaszczyźnie życia, więcej niż w wielu poprzednich dekadach. Jest piątek, 11 dzień września 2015 roku. Spokojne osiedle w centrum miasta Düsseldorf, leżącego w zachodniej części Niemiec, oddalonego od Brunszwiku o niewiele ponad 300 kilometrów. Tam w jednym z pięciopiętrowych bloków dochodzi do bardzo dziwnego zdarzenia. Na drewnianych drzwiach, na których wisi tabliczka z nazwiskiem Schneider, widać głębokie rysy świadczące o potencjalnej próbie włamania do mieszkania, co bardzo zaniepokoiło sąsiadkę mieszkającą obok. Kobieta więc postanawia wezwać policję. Kiedy funkcjonariusze zjawiają się na miejscu, pukają do drzwi pani Schneider, na których ewidentnie widać ślady sugerujące włamanie. Kobieta, która otwiera drzwi policjantom, wydaje się być nad wyraz spokojna i w ogóle nie przejmująca się groźnie wyglądającą sytuacją. Ten całkowity brak zainteresowania mocno zaskoczył funkcjonariuszy, którzy poprosili mieszkankę o okazanie dokumentów potwierdzających jej tożsamość. I tu jest problem. Kobieta nie wie, co w takiej sytuacji zrobić, ponieważ nie może się wylegitymować, gdyż nie ma dokumentów na nazwisko Schneider.
Nasza tajemnicza pani Schneider nie ma innej drogi, jak wyznać policjantom prawdę, że jest zaginioną przed wieloma laty Petrą P. Kobieta pokazała funkcjonariuszom nieważny już dokument Petry z jej zdjęciem oraz również nieważną legitymację studencką. Policjanci nie mają wątpliwości, że stoi przed nimi Petra P. Jak to się mogło stać, że kobiecie udało się żyć aż 31 lat w ukryciu? Kobieta przez ten cały czas żyła w samotności, ale co bardzo zaskakuje, wtedy 24-letnia studentka informatyki skrupulatnie i z każdym szczegółem, dzień po dniu, opracowywała swój plan zniknięcia. Okazało się, że młoda studentka jakimś cudem była w stanie zaoszczędzić kwotę 4000 marek niemieckich, która była równowartością około 8000 złotych na sfinansowanie swojego zniknięcia. Więc umówmy się, kwota imponująca jak na dziewczynę, która przecież oficjalnie nigdzie nie pracowała. Spokojny świat Petry nagle się zmienia. Żyjąca cały czas w ukryciu kobieta nagle trafia na pierwsze strony gazet, a fotoreporterzy śledzą każdy jej krok. Według jej relacji tego pamiętnego dnia kobieta wcale nie planowała pojechać na urodziny brata do rodzinnego Wolfsburga, ale już od samego początku myślała udać się do miasta Gelsenkirchen, oddalonego od Brunszwiku o około 300 kilometrów. Petra powiedziała, że ostatnie 11 lat spędziła w Düsseldorfie, ale podczas swojego zniknięcia mieszkała w różnych miastach na terenie Niemiec. Nie chciała jednak wiele opowiadać o swoim zniknięciu. Kobieta aż 31 lat żyła pod przybranymi nazwiskami bez konta bankowego, karty, ubezpieczenia społecznego, prawa jazdy ani paszportu. Telefon, z którego korzystała, miała na kartę. Za wszystko płaciła gotówką i pracowała nielegalnie. Odnaleziona kobieta według źródeł cieszyła się dobrym zdrowiem. Nigdy nie wpadła w problem bezdomności. Zawsze miała co jeść i w terminie opłacała swoje rachunki. Petra funkcjonowała jako człowiek, ale nie widniała w żadnym zapisie elektronicznym, ponieważ policja zaledwie po 5 latach od jej zaginięcia uznała ją za zmarłą, co wprawiło władze Niemiec w lekkie zakłopotanie. Co zapewne większość z nas zasmuci w historii Petry, to fakt, że kobieta wybrała życie w samotności. Nie miała przyjaciół, nigdy nie była w związku, nie stworzyła rodziny. Wszędzie zawsze mieszkała sama. Sąsiedzi kobiety mówili, że 55-latka nigdy nie szukała z nimi kontaktu, wręcz ich unikała.
Nasuwa się jedno podstawowe pytanie: dlaczego Petra postanowiła poświęcić całe swoje życie, porzucić, wydawało się, kochającą rodzinę i żyć w taki właśnie sposób? Co zaskakuje wszystkich, kobieta wcale nie ma zamiaru odpowiadać na te pytania. Jasno jednak stwierdza, że za jej decyzją nie stoją sprawy rodzinne. Petra kategorycznie odmawia kontaktu ze swoją rodziną oraz z mediami, które szybko zaczęły interesować się sprawą. Kobieta równie kategorycznie odmawia podania powodu swojej decyzji, jasno ucina jednak jakiekolwiek spekulacje o przemocy w rodzinie. Gdyby faktycznie takie sytuacje miały miejsce i Petra rzeczywiście doznawałaby przemocy w swoim rodzinnym domu, to trudno byłoby sobie wyobrazić, by wtedy, przecież już dorosła kobieta, z własnej woli co weekend chętnie wracała do domu w odwiedziny. Śledztwo nie wskazywało także, by Petra dopuściła się jakiegoś przestępstwa, a zaginięcie było ucieczką przed odpowiedzialnością. Pojawiały się spekulacje, że kobieta nie wytrzymała presji narzuconej przez jej ojca, który był z zawodu fizykiem w fabryce Volkswagena i rzekomo miał oczekiwać, by wówczas 24-latka była najlepszą studentką na uczelni. Ich dawni sąsiedzi mieli opisywać atmosferę panującą w rodzinie jako chłodną. Pamiętajmy jednak, że to wszystko są tylko i wyłącznie spekulacje. Warto jednak wspomnieć, że po zaginięciu Petry jej rodzina bardzo przejęła się brakiem kontaktu ze strony kobiety. Z kolei ojciec dziewczyny nawet wynajął śmigłowiec do poszukiwań córki i również bardzo zaangażował się w poszukiwania. Mama Petry w roku 2015 ma już 80 lat. Żyje także młodszy brat kobiety, niestety jej ojciec zmarł kilka lat wcześniej. Kiedy bliscy 55-latki dowiadują się o jej odnalezieniu, cały dzień płaczą ze szczęścia, nie mogą uwierzyć w to, co się stało. Jednak wiadomość o tym, że Petra wcale nie ma zamiaru się z nimi skontaktować ani porozmawiać, łamie im serca. Rodzina jest zdruzgotana i nie może zrozumieć tej decyzji. Proszą więc funkcjonariuszy o wręczenie listu kobiecie z nadzieją, że może pewnego dnia spotkają się ponownie. Jeśli więc kobieta nie zniknęła z przyczyn rodzinnych, to dlaczego? Powodów mogło być kilka. Petra zniknęła w 1984 roku, czas zimnej wojny. Okres, kiedy Niemcy, jak już wspomniałam, były jeszcze podzielone na Niemcy wschodnie i zachodnie. Niektórym nasuwało to podejrzenie, że kobieta mogła zostać zwerbowana albo dobrowolnie przystąpić do działalności wywiadowczej.
Petra była bardzo zdolną studentką informatyki, więc znała się na nowej technologii, która w tamtych czasach dla wielu była niezrozumiała, wręcz tajemnicza. Inteligentna, sprytna i młoda dziewczyna mogła być dobrym kandydatem na przykład na szpiega. Sądzono, że dziewczyna mogła zostać na przykład zwerbowana przez rząd lub być tajną agentką. W czasach zimnej wojny zarówno wschodnie, jak i zachodnie służby specjalne często tworzyły fałszywe tożsamości dla agentów i szpiegów. Nie ma jednak żadnych dowodów świadczących o tym, by Petra była agentem, czy by jej zniknięcie było powiązane z polityką. Kobieta twierdzi oficjalnie, że była to jej całkowicie przemyślana decyzja i nie chce niczego zmieniać. Odpowiedź na pytanie, dlaczego zniknęła, zna tylko ona. Policja twierdzi, że Petra nie zostanie pociągnięta do odpowiedzialności karnej za swoje zniknięcie, ponieważ nigdy nie posługiwała się fałszywymi dokumentami. Kobieta wyznała, że zmieniała nazwiska, ale sprytnie nigdy nie miała wyrabianych fałszywych dokumentów. Petra więc została oficjalnie uznana za osobę żywą i nakazano kobiecie zarejestrować się do urzędu oraz wyrobić nowe dokumenty już na swoje prawdziwe dane. Jak już wspomniałam, historia Petry P. jest dla mnie bardzo fascynująca i niezwykle tajemnicza i każda odpowiedź, że Petra nie była w rzeczywistości tajnym szpiegiem czy jakąś świetną agentką, powoduje u mnie duży niedosyt. Jestem też bardzo ciekawa, dlaczego kobieta zdecydowała się na taki krok i czy kiedyś poznamy tajemnicę Petry P. I tak kończy się historia Petry P. Dziękuję każdemu, kto jej wysłuchał i wiem, że wielu z Was mogło znać tę historię, więc tym mocniej dziękuję każdemu, kto pomimo znajomości sprawy zdecydował się wysłuchać jej i na moim kanale. Przyznam się Wam szczerze, że miałam bardzo dużo frajdy opracowując scenariusz do tej historii, ponieważ sama łapię się czasami na tym i chyba wielu z nas tak ma, że chętnie spakowalibyśmy małą walizkę, wsiedli do samochodu, zostawiając wszystko w tyle, chociaż tak na chwilę. Wiem, że w moim przypadku jest to niemożliwe, ponieważ moja ukochana siostra, gdybym godzinę nie odbierała telefonu, to byłaby w stanie postawić na równe nogi całe miasto, więc szybko by mnie znaleźli. Ale tak między nami szczerze, to cieszę się, że ją mam, chociaż często mnie denerwuje. To życzę każdemu w swoim życiu takiej osoby, która nigdy nie pozwoli wam zniknąć. Mam nadzieję, że macie takie osoby w swoim życiu. I już tak pod koniec, chociaż nie lubię tego robić, zachęcam wszystkich chętnych do subskrypcji, ponieważ na pewno to bardzo motywuje do dalszej pracy. Więc jeśli macie ochotę, to zapraszam. A jeśli nie, to oczywiście nie zmuszam. I już nie przedłużając, tradycyjnie życzę wszystkim spokojnego wieczoru, miłego dnia. Dziękuję za wszystkie komentarze i subskrypcje i cudownej, wspaniałej wiosny. Uważajcie na siebie. Cześć, pa pa.